A co sądzisz o tym, że Andrzej dostał dwieście złotych? Co powinien z tym zrobić? Na co przeznaczyć?
Podzielić się.
Podzielić się?
Tak.
Po ile?
Po sto złotych.
A ja?
To niech daje tobie.
Co? To, to jemu nic nie zostanie.
To niech nie zostaje.
Nie, tak nie wolno. To wysłanie, wysłane jest dla jego, Krzysiek.
Ale przepraszam bardzo, podzielić się można, dać może pięćdziesiąt złotych dla mnie. No.
A to musisz z nim porozmawiać. Nie? Ja już do tego...
To ty musisz porozmawiać.
A ja nic do tego nie mam. Ja z paczkami nie... Ja tylko paczki dostarczam. A wy już musicie między sobą ustalić.
Ale powiedz dla jego, żeby to uczynił.
Ja tylko mogę zaproponować.
No to zaproponuj.
A co on powie, to już jest jego decyzja.
No.
Wkurwiłeś się?
Pewnie.
Tak?
Pewnie.
Bo ty gówno, on dwieście złotych.
Tak? A gówno tak można wysyłać?
Gówna się nie, mo- nie można wysyłać.
M- można?
Jest na to ustawa. Andrzej tutaj Krzysiek proponuje, żebyś ty się podzielił.
Bym się z chęcią podzielił, tylko Krzysiek ze mną też się nie dzieli.
O, i co?
A prze, przepraszam bardzo, nie dzielę się, dzielę się. Co piszą na dla ciebie dawać, to ja oddaję.
Nie, ale dobrze, dobrze, Krzysiu, jak się z tym zgodzę, że jeśli piszą, żeby dla mnie coś przekazać, co?
A ciastka nie dałem? Ciastka.
No to ciastka to nie, nie dwieście złotych.
A jak coś przyjdzie inny jeszcze w paczce przywiezie do mnie, to się podzielę.
Ja nie wiem, ja nie wnikam.
Ale, ale ja się sobą też dzielę. Ostatnio przecież ja tak nagrywałeś, że też e, dałem dla Krzyśka parę rzeczy, że Krzysiek dał dla mnie słodycze, e, których nie może jeść, bo mają za dużo cukru.
Tak to być nie może.
Że co, on dostaje pieniądze, a ty nie, tak?
Ale, ale, ale słuchaj,
Tak. A zaraz napiszą te same gnoje.
ale
Nie, jak ja mówię, to nie, nie, nie przerywaj. Napiszą te same gnoje, że ja zazdrosny jestem o pieniądze i tak dalej.
A, a jesteś, Krzysztof?
Nie!
Nie jesteś.
Możecie jego wzbogacać. Nie pięć jest tu rzecz nabyta, tu nie. Ale powiem tak się nie robi się. To po chamsku robi się. Że jeden dostaje pieniądze, a drugi gówno.